Witam Was serdecznie. Przychodzę do Was z krótkim filmem i będą to odpowiedzi na trzy najczęściej zadawane mi pytania. W sumie to codziennie w wiadomościach mogę przeczytać te właśnie te pytania, które mi zadajecie. Pierwsze pytanie, które bardzo, bardzo, bardzo często pada, to jest co zrobić, żeby zaakceptować siebie. Słuchajcie dziewczyny, uważam, że nie ma złotego środka. Nie ma takiej książki, w której jest napisane zdanie, aby zaakceptować siebie trzeba. Ja wiem, że nie jest to proste i moje początki też nie były, nie były wcale proste. Ja nie akceptowałam siebie od początku. To też myślę, że w dużej mierze zależało od, od tego, kogo miałam obok siebie i jak byłam postrzegana przez tą osobę, ale uwierzcie mi, że moje początki um, były słabe. Ja z racji na duży biust zawsze chodziłam zgarbiona, zawsze się zakrywałam obszernymi swetrami. Miałam niesamowitą, długą historię z, z, z bieganiem, z łykaniem L-karnityny, z ćwiczeniem. Tylko po to, żeby osoba, którą, z którą wtedy byłam, mnie zaakceptowała i, i żeby po prostu jej się podobać. Nie pamiętam takiego momentu, kiedy, kiedy zrozumiałam, że to, to nie o to chodzi, że to nie o to chodzi, żeby, żeby robić wszystko, abym, abym się podobała tej osobie. Jeśli to będzie sprzeczne ze mną, bo jeśli ja nie będę się sobie podobała i siebie akceptowała, a zrobię wszystko, żeby podobać się tej osobie, no to siłą rzeczy i tak nie będę, i tak nie będę szczęśliwa. No i przyszedł taki dzień, nie wiem dokładnie kiedy to było, że totalnie zmieniłam swoje, swoje nastawienie. Ja jako nastolatka zauważyłam, że też jakby mam powodzenie u płci przeciwnej w starszym wieku, że jakby ja zawsze byłam size plus, tak? Ja nigdy nie byłam szczupłą, szczupłą osobą i zawsze to zainteresowanie wzbudzałam w mężczyznach. Raczej nie w chłopcach w moim wieku, tylko zawsze właśnie w, w facetach ciut starszych ode mnie. No i wtedy zaczęłam się tak nad tym zastanawiać, dlaczego tak jest i, i doszłam do takiego prostego wniosku, że po prostu jakby mężczyźni dojrzali patrzą zupełnie inaczej niż, niż chłopcy w moim wieku. Sport gdzieś tam przez cały, przez cały czas był w moim życiu. Ja w szkole średniej biegałam na długie dystanse, gdzieś tam zawsze ćwiczyłam, zawsze borykałam się z jakimiś dietami, próbowałam z mniejszym, większym skutkiem, ale tak jak widzicie i, i ci, którzy są już ze mną od początku, widzicie, że ja po prostu cały czas jestem, jestem taka sama. <clears throat> I przestałam, przestałam tak naprawdę nie wiem, dążyć do tego, żeby mieć rozmiar trzydzieści sześć, trzydzieści cztery czy trzydzieści osiem. Jest mi dobrze tak, jak jest. Staram się racjonalnie i, i zdrowo odżywiać. I nie używam diet, nie stosuję. I stosować nie będę, bo nie wyobrażam sobie pod, podporządkowywać całego życia pod dietę. Nie wiem, jest uroczystość, jest jakaś impreza, wszyscy piją, wszyscy jedzą, a ja nie, bo dieta. Wychodzę gdzieś, ja nie, bo dieta. Nie, nie o to w życiu chodzi. W życiu chodzi o to, żeby sprawiać sobie przyjemność, no i żeby się akceptować. Także, ale też wiem, że jeśli bym sobie popuściła pasa, czyli na przykład jadła rzeczy typu chipsy, paluszki, nie wiem, pizzę, hamburgery, piła słodkie napoje, jadła białe pieczywo i tak dalej, i tak dalej. Pff, gwarantuję, że miesiąc i moja waga po prostu jest dwadzieścia na plusie. Także staram się racjonalnie odżywiać i zdrowo, z ćwiczeniami różnie, ale raz ćwiczę, raz nie ćwiczę, raz ćwiczę dłużej, raz ćwiczę krócej, ale to raczej po to, żeby, żeby to ciało było takie jędrne i żeby, żeby nie mieć skórki pomarańczowej i tak dalej. I to też jest nawiązanie do drugiego pytania, co robisz, że nie masz celulitu? Kochane, mam celulit. Mam celulit na udach i to właśnie w tej partii, w partii takiej nad kolanem do pośladka najbardziej. Ale też zauważam, że są jakby różne, no wiadomo, nasz miesiąc dzieli się na różne, różne dni cyklu i, i moje nogi też inaczej się zachowują, kiedy jestem po tych dniach, inaczej kiedy jestem przed. Inaczej jeśli piję więcej wody, inaczej jeśli piję mniej wody. Inaczej jeśli odstawiam cukier, no i inaczej jeśli niestety słodycze gdzieś tam jem. Ale no, można się pozbyć, można się pozbyć jak, naj, jak najbardziej. Kiedyś mi się to udało, ale no, wiązało się to z wyeliminowaniem totalnie, totalnie słodyczy i to nie tydzień, nie dwa, nie miesiąc i nie dwa miesiące. No i z ćwiczeniem, tak? Staram się, dlaczego wy tego celulitu nie widzicie? Ja przed wstawieniem jakiegokolwiek zdjęcia, no robię kilka, kilka tych, tych, tych fotografii, żeby jakąś tam najbardziej odpowiednią wybrać. I uwierzcie mi, że bardzo dużo też daje światło. W zależności jak ono, ono się ustawi, od czego się odbije, tak moja skóra wygląda albo fatalnie, albo po prostu tego nie widać. Także oświetlenie też robi dużo, ale dziewczyny, jestem z Wami, mam celulit. I trzecie pytanie, co jesz, jak się odżywiasz? No właśnie to już w zasadzie trochę nawiązałam do tego w pierwszej odpowiedzi.
No i, no i co? Jem wszystko, jem to, na co mam ochotę. Mówię, nie jem takich rzeczy typu chipsy, paluszki, pizza, hamburgery, notorycznie. Zdarza mi się, owszem, bo, bo jestem człowiekiem i też czasami mam ochotę na coś takiego, ale to jest naprawdę, jeśli chodzi, chodzi o pizzę, już teraz w ogóle zaczęłam robić sama w domu na takim cieście razowym, ale jeśli mnie napada taka ochota, to jest na, na dwa trzy miesiące jeden taki dzień. No i wtedy sobie nie odmawiam, jem. Jestem też fanką lodów, więc o ile potrafię sobie odmówić czekolady, batonów, ciastek, bo tego raczej nie jem, no tak lodów niestety nie umiem sobie odmówić i po prostu je zjadam, jeśli mam na to ochotę. A największą ochotę mam, myślę, tak jak wy w, w tych okresach przed. Wtedy, no wtedy nawet sobie nie mogę tego odmówić, bo po prostu mój organizm o to woła. Ale staram się, staram się też nie jeść mięsa, wieprzowiny i wołowiny. Raczej w moim domu używamy tylko drobiu. Wszelkiego rodzaju owoce, warzywa, tak jak powiedziałam, ciemny chleb, zamiast chleba ryżki czasami. I właśnie nie wiem, czy, czy słyszałyście coś na temat wafli ryżowych, że gdzieś tam ostatnio wyczytałam i obiło mi się o uszy, że to jest jakby bardzo niewskazane i bardzo niezdrowe. Jeśli macie jakieś informacje na temat, na ten temat, to, no to napiszcie, napiszcie mi w komentarzach. Także piję zieloną kawę, piję dużo wody, piję czarną kawę, wszelkiego rodzaju herbaty, jem ciemne pieczywo, jem wafle ryżowe, wędliny z kurczaka, sery, sery pleśniowe, roszponkę, rukolę, sałatę, pomidory, ogórki, serki wiejskie, sery białe, jogurtów owocowych nie jem. Kilka lat temu jadłam naprawdę notorycznie i chyba mi się totalnie, totalnie przejadły, więc po prostu już nie mogę na nie patrzeć. Co jeszcze, dziewczyny? No to, to, to wszystko chyba. Także raczej, raczej zdrowo, aczkolwiek no, jak widzicie, tego po mnie nie widać, bo myślę, że ktoś, kto mnie nie zna i nie zna mojego jakby dnia jedzeniowego, może stwierdzić zupełnie inaczej. Aha, no i na drugie śniadanie zawsze płatki owsiane, tak, zalane wodą, z jakimiś rodzynkami, śliwkami, tudzież innymi mm, suszonymi owocami. No i to wszystko. Jeśli macie jeszcze jakieś do mnie pytania i chcielibyście, abym odpowiedziała w takiej formie, to bardzo Was zachęcam do przesyłania prywatnie w wiadomościach takich zapytań, a postaram się jeszcze takie filmiki nagrać. Tymczasem ściskam Was i do